Już dziś zamów nową płytę kamerzysty na kamerzysta.store bądź klikając pierwszy link w opisie, aby otrzymać swój podpisany egzemplarz.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku wszyscy zasłużyli sobie na karę. Ostatnio zachowywali się naprawdę skandalicznie, więc pora wymierzyć im karę, więc w dzisiejszym odcinku będziemy wszystkich oblewać przez cały dzień wodą. Zaczynając od zaraz. Wczoraj była tak zwana impreza, taka wiecie, troszeczkę mocniejsza imprezka. W każdym razie wszyscy jeszcze śpią. Mówię trochę głośno, mogę ich obudzić, Karinka, nie?
No musi być ciszej, chociaż Wiolki i tak nic nie obudzi.
No, wiolki nic nie obudzi.
Nawet czołg.
Wiolki napieprzają alarmy, nic. I to taki huk jest, że jak ja schodzę do studia, to już słyszę, jak jestem w salonie, że napieprza ono zabita. Także dzisiaj postaramy się ich obudzić wodą i oczywiście przez cały dzień będą oblewani wodą. Tak będziemy się nad nimi znęcać, po prostu przez cały dzień będziemy ich oblewać wodą za to, co odwalali ostatnio. Ostatnio zachowywali się po prostu nieodpowiednio. Ale jeżeli ty jesteś nowy na kanale, tak dokładnie do ciebie mówię, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, kliknij tam na dole i dołącz do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału. Już niedługo będzie grubo, także no nie mogę wam za dużo zdradzać, ale w każdym razie już niedługo będzie grubo. Mam nadzieję, że się nie zawiedziecie, bo mam przygotowane dla was coś naprawdę niesamowitego, także no musicie być z nami w najbliższych dniach, bo będzie rozpieprz. No cóż, ale w każdym razie przejdźmy do dzisiejszego odcinka i poznęcajmy się nad nimi. No co, Karinka, oni jeszcze śpią, nie? Daj kamerkę na chwilę. Ty, patrz, krewetka. Jakie symbole ma żółte, co?
Od bajek.
Odwajek. Dawaj, Karina, ten, szklanki, zacznijmy od szklanek, dawaj szklanki. Ten wygląda, jakby pozował.
Do kalendarza Playboya?
Nie, raczej do gazetki dla niedorozwoi. Dawaj. To buzi mu naleję, patrz na to.
Kanapa będzie mokra.
Co się dzieje?
Co ty robisz?
Nic, nic.
Jesteś?
Co?
O.
On się wrócił. To wiesz, dawaj więcej. Ty to widzisz? On się nie obudził. Czekaj.
Zsisiałeś się?
Czemu się zesikałeś? Stary, zeszczałeś się. Stary, pilnuj moczu, naprawdę.
Posprzątaj to teraz, a nie.
Co, szoferku? Trzeba było tak melanżować?
Daj mi wody lepiej, żeby się napić, bo suszy mnie.
Suszy. Masz.
Oblałeś mnie, nie?
Nie, posikałeś się. Wstawać, wstawać, powoli, no. Wstawaj. Co tam? Co tam? Ale powąchał. Oni chyba obrażeni są na nas.
Okiem leży. Dlatego wychodzą.
No.
Może zrozumieli swój błąd, że nie powinni się tak zachowywać, nie powinni chlać na umór. Teraz im głupio i wstyd i dlatego wyszli.
Nie no, poszli do sklepu. Dobra, to kto nam został? Wiolka Jaszczur i Hubert Bęska.
Bret, to najpierw wielka jaszczur.
Ona mu wącha pierdy. Jak on pierdzi, to ona od razu Na twarz, a Izunia patrzy.
Co? Co wy robicie?
Budzimy.
Dlaczego jestem mokra? No i my nie wiemy, nie chcemy wiedzieć.
<laughs> Dobra, wstawać, wake up. Dlaczego jesteś mokra, no? Powiedz sobie. Jaszczurka jest obok. A co, ty idziesz dalej spać? Na te dziki to chyba trzeba zwiększyć kaliber, oni to chyba <laughs> się nie obudzą nigdy. W sensie, ja tam będę z nimi ostro walić. Jak to nie pomoże, to walimy wiadro, Karina.
No jasne, że tak.
Na Wiolkę to chyba będzie potrzebna ta cała cysterna, żeby ona się obudziła. <laughs>
Pobudź?
Co się dzieje, Jaszczur?
Co się dzieje? Dawaj ją, a nie mnie. Ty.
No to... Wiolka, pokaż. Pokaż. Ty bez makijażu śpisz? Pokaż.
Dlaczego ty to nagrywasz?
Dobra, złaź z tej kołdry.
No co, melanż mieliście, to wstawać, no pobudka!
Nie wstałem.
Jest 12, jest 12 godzina, Wiolka, no tak mi nic nie zrobisz, nie martw się. Wstawaj, Wioleczka, wstawaj.
Idź ty.
Jesteś chory.
A jak się w ogóle spało, Jaszczurka?
Nie pamiętam, bo spałem.
Ale w sensie, jak się z nią spało? Jak się z nią śpi? Wypoczęty jesteś, czy nie?
To ona przylazła, ja się tam zasnąłem sam.
Tak, to jest mój pokój.
<laughs> No takie dla Jaszczur trochę dziwne tłumaczenie.
No nie widzisz, że nawet w ciuchach zasnąłem, bo oglądałem film na kompie?
Co? Niedorozwinięty jakiś jesteś? Niedorozwinięty jakiś jesteś, co ty robisz? On jest jakiś chory, co? Głowa cię boli?
Co?
Niedorozwinięty czy co? Ty jesteś niewyżyty chyba jakiś.
Ale o co ci chodzi?
Niewyżyty jesteś?
Poranny prysznic.
Nie masz się na co spuszczać?
Ale dredziarz, nie myjesz się.
Dobra, nie masz się na co spuszczać?
Ale nie myjesz się, no to...
Cały mokry jestem.
Nie myjesz się, śpisz.
Ale ja już się myłem, no! Ale idiota!
Po co ci kolejna szklanka?
No wiesz, Karinka, no teoretycznie to ja oblewam.
No ale to ja miałam ci pomagać, no spadaj!
Oho, nie!
Ale fail!
O, ciekawe kto to będzie sprzątał.
No, wstawaj!
Kto chce być oblany?
Na pewno nie ja.
Jesteś bezczelny!
Jesteś jakiś niewyżyty?
Co ci się dzisiaj stało?
Ale chodź!
A taki dzień totalnie...
Chodź!
No chodź, chodź!
Spodobało mu się, bo nas oblał, jak spaliśmy.
Chodź, kto chce?
Patrz, co zrobiłeś ze ścianą.
Czemu wszystko na Karinkę?
O nie.
Trzeba się odegrać na nim.
Dawajcie wszyscy na niego, jak on nas oblewa, to my też go oblejmy.
No. No dobra, tego się nie spodziewałem, że oni będą próbować mnie oblewać. Sorry, dredziarz, no sorry, no.
Oblać się? Ale niewyżyty jakiś, potrzebujesz, masz jakieś potrzeby, ewidentnie masz jakieś potrzeby.
No miałem, musiałem was obudzić jakoś.
No miałeś, no, cały mokry jesteś. Słuchaj, oblać cię czy nie?
No przecież już oblali mnie, no to co to za różnica.
No w sumie już, chyba że do basenu chcesz wlecieć.
Ja mam kamerę, dredziarz, pamiętaj.
No wiem.
Ale co, że ty masz kamerę, to możesz nas oblewać ile chcesz.
Nie, no już przestaję.
Nie, to znaczy, że my nie możemy go oblać.
A ja później na mopie jak Wiolka muszę jechać.
Ty to Powinieneś myć.
Spokojnie.
No spokojnie, spokojnie, <laughs> mam od tego ludzi.
Spokojnie.
Będę chodził po mokrym jakiś debil, ty to już w życiu tego nie posprząta.
Wyschłoby.
Wszyscy cię weźmiemy i do basenu.
Ooo, on jeszcze nie był w basenie chyba, nie?
Na kamerę mam. Mam kamerę. Byłem, spokojnie.
Byłeś?
Nie no, raz chyba był.
To będzie drugi raz.
Ale ty wiesz, że nas jest więcej, nie?
Ale tego nie będzie na filmie, jaki to jest sens? Jak widzowie nawet nie zobaczą.
Wyrwiemy mu kamerę i to nagramy, no.
Nie no, zabierzemy kamerę i nagramy, no.
Proste. Także uważaj.
Normalnie.
Także uważaj, kamerzysta.
Jeszcze cię przekopiemy, kurde.
Dajcie spokój, nawet nie jest tak mokro, jakby mogło się wydawać, że jest.
No, może polej tutaj tego płynu do naczyń, będziemy ślizgać na brzuchach.
Wiolka ma bardziej mokre na twój widok, jak tu jest mokro.
Dobra, problem jest taki, że muszę troszeczkę przestać, bo no wrzucą mnie do basenu albo inaczej to po prostu rozwiążą, że będą mnie oblewać. Wyrwą mi kamerę i po prostu, no słyszeliście sami. Także będę musiał na chwilę uspokoić atmosferę, żeby znowu zaatakować. Także za chwilę wracamy, ale niech się uspokoją. Nadal jesteś zła?
Odejdź ode mnie, nie zbliżaj się.
No nie, bądź zła. Nie bądź zła, no przecież wiesz, każdy musiał być oblany.
No myślałam, że jak razem to wymyśliliśmy, to ja nie będę. Ale oczywiście tobie nie można ufać w żadnej kwestii.
Nie no, można mi ufać, tylko po prostu stwierdziłem, że każdy musi być oblany.
Nie można. Nie. Aha.
Wiesz, kto siedzi? Akurat ktoś dzwoni do niego.
Kogo tym razem?
Ja nie dorzucę tam.
Gdzie on jest? Ja nic nie widzę.
Na dole jest.
Ty pajacu zasrany, no! Pajacujesz! Pajacerkę robi? Chory jesteś?
Widziałeś, co on zrobił?
Dobra, daj spokój, to tylko woda.
Nie dorosły, no!
Dobra, daj spokój, dredziarz, to tylko woda.
Jestem znowu! Już przeschnąłem i teraz znowu mokry jestem.
To tylko woda, daj spokój.
Wrzucę cię zaraz do tego basenu.
Daj spokój.
Co, daj spokój.
To tylko woda, no gorąco dzisiaj jest.
Ale masz szczęście, że tak słońce napieprza, że aż nie czuję tej wody, nie? Bo jest tak gorąco, że ta woda to dla mnie jakbyś mnie nie oblał nawet. Więc masz farta.
Ty się zrozumiałam.
Ja myślałem, że się bardziej wkurzy. Myślałem, że...
Pewnie zaraz do basenu skoczy.
Kto? Dredziarz?
Dredziarz.
Nie, wątpię. Teraz z drugiej strony i tam fajkę palą.
Nie powinno tak to być, jak jesteśmy chyba razem, no to chyba jesteśmy ja i on, a nie ja, on i inna dziewczyna. Przecież to jest żenujące.
No ale on lubi inne dziewczyny, nie rozumiesz?
Bo to...
Daisy też oblać.
To nie ważne.
Zabrać?
Co ty robisz? Ty jesteś walnięty jakiś? Dopiero co papierosa odpaliłem, całego papierosa mi zmarnowałeś. Chodź go oblać, nie drzyj mordy, chodź go oblać.
Zabiję cię! Przysięgam! Dopiero się pomalowałam, dopiero się ogarnęłam, a ty mnie oblewasz wodą!
Ja muszę szybko stąd wychodzić, nie? Bo mnie obleją.
No może się w łazience zamknij.
Co tam, szofer? Co?
Gówno.
Będziesz w wodzie! Zobaczysz, będziesz cały mokry!
Nie krzycz!
Pożałujesz tego!
Nie drzyj mordy!
Zanim nalejesz... Stary. No dobra, wracamy za chwilę. I ty nadal jesteś zły?
Nie, czemu? Po prostu jestem cały mokry.
Nie, ja się tak źle czuję.
Czemu miałbym być zły, co?
Mam dosyć.
Że mnie bez powodu lejesz wodą?
Ale w sumie nie jest tak źle, bo jest akurat dzisiaj gorąco, to trochę orzeźwisz.
Ty nie jest tak źle, jak on jest suchy, ty go nawet nie oblałeś. Może raz.
Oblał mnie dwa razy.
Zemścimy się na nim.
Dwa razy?
Co tak się patrzysz?
Zemsta będzie słodka.
Kurde.
My już mamy plan na ciebie.
Lamusie, będziesz nas tu lać wodą?
Co ty myślisz? A ty co? Się skumałeś z kamerzystą? Zdrajcą?
Ja bym się z nim nie kumał.
Daj spokój, dredziarz. To nie jest moja wina.
Co spokój, no to nie zbliżaj. Nie zbliżaj się!
Panie ty!
A wiesz, że ja później będę miała przewalone u nich wszystkich? Pewnie mi coś zrobią.
W sensie ciebie, że sobie chcesz coś chcą zrobić?
No, mam nadzieję, że nie, ale pewnie tak będzie.
Daj spokój.
No nie. No
Musisz to...
Ale to chyba nie dasz.
Nie nasz kot?
Nie wiem.
Specjalnie jaszczura nie oblałem. Jaszczurka!
No.
Chcesz oblany być?
Nie.
Doleci?
Nie.
Nie doleci?
Nie.
Nie lej na kosiarkę, bo wybuchnie.
Jesteś pewny?
Nie lej na kosiarkę, nie.
No dobra, dobra, dam ci spokój. Niech zacznie kosić i wtedy sobie wiadro nie wygrają.
Dobrze.
Cały czas się na mnie gapi, no ale wydaje mi się, że...
Ryzyk fizyk.
Co za świr? Jesteś nienormalny!
Nie! O nie, wrzucamy go! Nie! Dobra! Wrzucaj! Pomóż mi! Jaszczo!
Jak ja mam go wrzucić, jak mam na węża w ręku?
Wiolka, Wiolka, Wiolka! Jesteś niebezpieczny!
Wierzę, że mi nie trafi. Nie waż się.
No chodź, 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 Ferku, chodź.
No wrzućcie go, pomóżcie mi! No musi mi ktoś... Pomóżcie, no kurde, no przestań!
Ej, dawajcie, bierzcie go, bo on nie ma kamery!
No chodź! No chodź!
No nie, no co mam sam cię wrzucać? No pomoże mi ktoś, halo!
No dawaj, podchodź, ja mam wodę!
On nie ma kamery!
No chodź! Dobra, troszeczkę uspokoiliśmy atmosferę. Ja wiem, że chcą mnie wrzucić do basenu, nie? Mówili ci, nie?
No jasne, że tak. Nawet chcieli, żebym to...
Wszyscy chcą mnie wrzucić do basenu, ale na razie powiem im, żeby mnie nie wrzucali do basenu, bo muszę film skończyć, bla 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 bla, szmeszki, heheszki. I patrzcie, niby mam chipsa, a w środku mam co?
Mhm.
Wodę. To jest dobry bajer. I na kim? Na Wiolce, nie?
Nie.
Nie na Wiolce?
Na Wiolce? No dobra, ale już nie w domu.
Na Wiolce. Wiolka zawsze najlepiej reaguje.
Na taras ją trzeba wyprowadzić.
Wiolka? Chcesz ciperka?
Co ty zrobiłeś?
Zabiję cię! Przysięgam, przysięgam, ty dzisiaj źle skończysz!
Wiol, Wiol.
I jeszcze na kanapę! Wszystko ci zamoknie, dopiero kupiłeś w ogóle tą kanapę, będzie wszystko mokre, będzie śmierdziało!
Chodź, pobiegamy na bosaka. Masz ciperka na podkrzyżenie. Ty lubisz jeść.
Mam nadzieję, że ci się szkło odbije!
Wiola, masz!
Karina! Dlaczego ty na to pozwalasz?
Ja tylko nagrywam, nic więcej.
Mocno wkurzeni?
Chyba tak.
A gdzie jest dredziarz?
Chyba koło auta coś robi, grzebie. Patrz, nasza kicia.
Teraz to masz przesrane, chłopie! Teraz... Ale zimno! Ale zimno! O nie, chłop! Walcie go! Z drugiej strony biegnie! Bierzcie go tam!
No dawaj, chodź, chodź!
No co, chodź, chodź! Chodź, chodź! Ja odkładam telefon i kurde masz przesrane, nie? Gnoju ty zasrany! Kurde, ślisko jest! Ślisko!
O Jezu. I co, po co z nim jesteś?
Ja?
No, pomogłabyś nam, a nie zawsze przeciwko nam jesteś.
No poprosił mnie, żebym podtrzymała kamerkę.
On sam cię oblewał wodą, a jeszcze mu pomagasz.
Żeby wrzucić go do basenu, tylko nic mu nie możesz powiedzieć.
Ja już powiedziałam, że się na niego czaicie.
Powiedziałaś mu?
Serio?
Tak.
Aż taka fałszywa jesteś?
Czemu ty tak robisz?
No właśnie, nie jestem fałszywa, jestem lojalna.
Przecież on cię sam wrzuciłby do tej wody.
On sam by cię wrzucił do tej wody, tylko dlatego nie wrzuci cię do tej wody, bo trzymasz tą głupią kamerę.
Dobra, możesz to jeszcze naprawić, możesz to jeszcze naprawić.
I to jest jego kamera.
No odłożysz kamerę i
Jest? Gdzie on jest?
Zawołaj go.
sam będziesz oblana, nie?
Gdzie on jest?
Nie wiem.
Widziałaś go może? Bo on co chwila się ukrywa, ucieka.
On gdzieś uciekł, no.
Uciekł przede mną!
Zawołaj go tutaj, a my się schowamy.
Goniłem go i gdzieś uciekł.
No tak nie może być, to jest nie fair.
Muszę go znaleźć.
No musicie go złapać jakoś.
A nie możesz go zawołać, a my się schowamy?
Słuchaj,
O, zawołaj go, powiedz.
Weźmiemy go za szmaty i go do basenu wrzucimy i go tam utopimy w tym basenie.
patrz, jak on cię czasem traktuje. Myślisz, że on miałby dla ciebie litość, Karinka?
Rozumiesz?
No Karina, no pomóż nam.
No dobra, to ja go wam wystawię.
No to
Serio?
Naprawdę?
wystaw mi go, od razu,
Ale to się
No.
weź go zawołaj.
schowamy, tak?
Dobra.
Dobra.
Gdzie oni są?
Ty się tak rozglądasz, boisz się czegoś?
Czego się boję? No nie boję się po prostu, gdzie oni są, bo no...
No nie wiem. Jakiś taki zesrany jesteś.
No bo wiem, że chcą mnie wrzucić do basenu, gdzie...
No i co w tym złego?
No jeszcze chcę trochę pociągnąć ten film, tak?
No w domu, oni są w domu.
W domu wszyscy?
Tak.
To czekaj, ja pójdę napełnić to.
On napełnia wiadro, ja mu powiem, że wy jesteście tam, a wy się schowacie do domu. Oni są z drugiej strony domu.
W sensie za?
No, z drugiej strony, tak jak tutaj, to z drugiej strony.
Dawaj, dawaj go!
Nie poślizgnę się!
Dawaj go!
No ja nie będę przecież biegać. Znowu wam zwiał.
O, nie! Co wyście zrobili?
To zepsuł, to Wiolka zepsuła, za szybko wybiegła.
Jestem cały mokry, no, na darmo!
No zepsuliście wszystko, jesteście beznadziejni, sam bym sobie lepiej poradził bez was.
Jestem cały mokry na darmo.
Jesteście kurde downami najgorszymi.
Jaszczur tam sobie stoi, no nie.
Przecież to jest żenujące. Po co w ogóle w was to mieszałem, mogłem sam sobie to zrobić i bym lepiej...
Ale jak spierdzielał, jak taki królik, nie?
Co spierdzielił? Ślisko jest...
Wystraszony.
Wylał kurde wodę pod nogi i mało co się nie wywróciłem od razu, jak w niego wbiegłem.
Karinka, dlaczego mnie wystawiłaś?
Bo tak, bo wszystkich oblewasz, mnie też oblałeś.
Ale to nie jest fair.
Jak nie fair. Ty też mi powiedziałeś, że z tobą razem robię ten film, a mnie oblałeś.
No nie fair. No.
I po co tam leżysz?
No dobra, to ja już nie nagrywam tego filmu w takim razie, ty mnie wystawiasz.
No rób co chcesz. Ja też chciałam nagrywać tam normalnie, a ty mnie 3 razy oblałeś wodą.
No ale to nie sądziłem, że mnie wystawisz, no Karinka.
No co w tym złego? No robię to samo co ty, zachowuję się tak samo jak ty.
No bo...
Słuchajcie, musimy to zrobić tak, żeby on po prostu o tym nie wiedział, nie skapał się, nie zorientował, że chcemy go wrzucić, tak? Karinka już raczej nam nie pomoże. No nie pomoże nam po prostu, nie chce być w to zamieszana, ale musimy poczekać chwilę, aż sprawa trochę ucichnie i od razu go wrzucamy, nie? Musimy to jakoś wykombinować.
No tak, z zaskoczenia, totalnie.
Zaskoczenia, totalnie zaskoczenia, ale musi być...
No ale jakoś go musimy chyba zwabić tam, no nie?
No papieroska czy coś, cokolwiek, nie wiem, powiem.
Tam nie pali.
No wiem, ale może się skusi, nie wiem.
Musimy udawać, że nic się nie stało po prostu.
No tak, i na pewno musi być na tym
No, no, no.
Że mu wybaczamy.
tarasie.
Kamerę jakoś schowamy, żeby nie widział
I wszyscy...
Ale wszyscy się rzucamy, wszyscy.
No dobra.
Wszyscy od razu.
Ale ja trzymam kamerę, nie?
Dobra, ty sobie stój z tą kamerą.
Nie, kamera niech leży właśnie, bo tak to będzie
Żeby nie było jej widać.
No właśnie.
Od razu się kapnie, że my coś kombinujemy,
Musimy położyć tam, w tamtym miejscu przy szybie.
Położymy na tym aparapecie.
żeby się nie skapnął.
No dobra.
Dobra, to co, poczekamy 10-15 minut i lecimy.
Co tam, stary?
Siema, nie masz wody?
Co, już nie jesteście źli?
Czemu mamy być?
Nie no, to tylko film, nie?
Ja nie byłem, jest gorąco.
Stary, jest ciepło, kurde.
Orzeźwiłeś mnie?
Na luźniku, no.
Jest okej.
Kurde, to tylko film, no.
Przecież to jest tylko woda, kurde.
Rzeźka woda z rana.
Ja ty się tak uśmiechasz, jakby to nie był film.
Jak?
Ale coś kręcicie.
Tak, kręcimy.
Co
Ale ja już skończyłem film, także film jest skończony. Ja już muszę się tylko pożegnać i film jest skończony. Także no dobrze wyszedł. No.
No spoko, no dobra, no my się teraz ubieramy.
Tylko cały taras przez ciebie jest mokry, się poślizgnąłem dwa razy, cześć?
No ja też, dlatego uciekłem przed wami. Znaczy nie uciekłem, nie było.
Ej, robimy coś? Dawaj go, dawaj go! Dawaj go!
I masz za swoje! Lamusie jeden!
To musi się pojawić w tym filmie.
O!
Nie ma drabinki! Gdzie? Gdzie? Siedzisz tam! Siedzisz tam!
A jeszcze go ochlapnę.
I co, fajnie?
Tak!
Fajnie?
Wyrolu!
Fajnie być mokrym?
Powiem ci, że zajebiście. I tak się czuję wygranym w tym filmie. <laughs> Nawet... No przykro mi. I tak się czuję wygranym w tym filmie, bo wy zostaliście oblani dużo więcej razy.
Jesteś przegrywem ostatnim!
Ale ty jesteś cały oblany.
Mocniej, jeszcze raz, jeszcze raz.
Jesteś nitki przemoczony, wyglądasz jak taka ściera.
Chyba ktoś się zdenerwował. No to oni są zdenerwowani, więc ja zakończę odcinek. Do zobaczenia Państwu, widzimy się już w następnym odcinku.
Ciężko tym wiadrem trafić w niego. Słaby celownik ma te wiadro.
Dobra, subskrybujcie.